Cześć kochani, to Ewelona. E, dawno się nie widzieliśmy. Od kiedy rozpoczęłam dietę i zmieniłam swój styl życia, dużo się zmieniło. E, przede wszystkim lepiej się czuję sama ze sobą, e, czuję się atrakcyjniejsza, pewniejsza siebie. Szybko się tak nie męczę. <laughs> E, mam więcej energii, e, mam w ogóle ochotę i chęci na wychodzenie na zewnątrz, do ludzi. Także no, można powiedzieć, że jestem taką naprawdę nową Eweloną. <laughs> Dzisiaj w odcinku e, będzie trochę wspominek, oczywiście e, trening z Przemkiem. E, na koniec będzie mega niespodzianka, fantastyczna sesja zdjęciowa i w ogóle język mi się kurwa plącze <laughs> i nie mogę tego wypowiedzieć. Myślałam, że mam problemy z angielskim, ale nie wiedziałam, że też z polskim. <laughs> Dobra, kochani, oglądajcie, bo się zawstydziłam, buziaki. O, w tym odcinku miałam właśnie swój pierwszy trening z Przemkiem. Boże, nawet nie mogłam podnieść takiego koła. I byłam w ogóle taka zlana, bezsilna, mała kulka. Czuję się, jakbym zdawała prawo jazdy.
A za którym zdałaś?
<laughs> Nie zdałam.
No.
Wstydziłam się ćwiczyć, że głupio wyglądam, że się spocę, że wszyscy na to patrzą. E, a teraz tak naprawdę idę na trening bez makijażu, mam to w dupie, jak wyglądam, bo wiem, że idę tam odwalić robotę, a nie podobać się komuś. Przemek był w ogóle chyba załamany, jak zobaczył, w jakiej jestem kondycji. Boże, aż sobie nos poplułam.
W delikatnym rozkroku, z nad głowy i o ziemię, z całej siły. Hop.
Pamiętam właśnie te spodnie. Wydawało mi się wtedy, że wyglądam w nich mega dobrze, że tuszują wszystkie moje niedoskonałości, ale po obejrzeniu tego odcinka właśnie <laughs> widzę, że tak nie było. No a tak a propos właśnie tych moich aladynów. A co mi tam przymierzę? No żeby nie było, że ściemniam, zobaczcie, bez naciągania mogłabym sobie zmniejszyć je spokojnie o dwa rozmiary. No a z naciągnięciem? No nieźle. Mam nadzieję, słuchajcie, że już nigdy w życiu nie będę musiała ich zakładać. Także w grudniu dam pod choinkę Mikołajowi. <laughs> No pamiętam, że w ogóle ten dzień był dla mnie straszny, bo nie dosyć, że pierwszy trening, e, no to jeszcze Przemek e, penetrował moją lodówkę i wszystkie moje smakołyki, które uwielbiałam, poszły do kosza. A to to babci.
Babci, babci. Smakowało?
Zapytam. <laughs> Jak jesteśmy już przy temacie jedzenia, to chodźcie, zapraszam Was, pokażę Wam, jak wygląda teraz moja lodówka.
Zdziwieni, nie ma w niej nic, oprócz cateringu. Od czterech miesięcy mm, w sumie jadam tylko catering, e, ponieważ uważam w ogóle, że dieta to podstawa, a że ja nie mam czasu gotować. No to zdecydowałam się na catering. Na początku byłam przerażona, bo wydawało mi się, że będę musiała na diecie jeść tylko sałatę, a zobaczcie, na przykład na podwieczorek mam ciasto, normalnie. Po prostu e, z, e, z tego, jak to się kurwa mówi? <laughs> Zapomniałam. Po prostu kurwa mam mniej kalorii, mniej tłuszczu, wiecie o co chodzi, fit. To by było chyba na tyle, jeśli chodzi o moją lodówkę. Mam nadzieję, że się napatrzyliście, bo zamykam. Jak zwykle stały punkt dnia. E, przeglądam sobie, co tam w świecie e, social mediów się dzieje. Zobaczmy, co nowego. Gdzie ta Ewelina ze zdjęć? Ludzie w ogóle myślą, że y, odcinki są nagrywane na żywo i y, ja w ogóle nie schudłam i że to jest w ogóle jakaś ściema. Tak jak widzisz, tutaj jest ta nowa Ewelina. Przeglądam te y, zdjęcia i powiem Wam, że naprawdę ciężko mi jest y, znaleźć jakiś taki dobitny hejt, a wcześniej wchodząc w jakiekolwiek zdjęcie wszędzie się roiło od hejtu, więc jestem pozytywnie zaskoczona. Jak czytam te komentarze od tak naprawdę obcych mi ludzi, których nigdy w życiu nie widziałam, to czuję, że nie jestem w tym wszystkim sama, że, że mam po prostu wsparcie. Naprawdę to jest coś niesamowitego. Dobra, kochani, słuchajcie, już starczy tych komentarzy na dzisiaj. Ehm, Przemek do mnie dzwonił, także będę leciała na trening, więc do zobaczenia. Jestem właśnie w drodze na siłownię. Chodzę cztery, trzy, cztery razy w tygodniu na siłownię. Oczywiście Przemek daje mi mega wycisk.
Mam nadzieję, że będziesz miała tyle energii na treningu.
Gdzie ty się drapiesz?
Po wewnętrznej części uda.
<laughs> Coś cię zaswędziało? Hej kochani, dzień jak co dzień, czyli trening z Przemkiem.
Cześć, pozdrawiam, pozdrawiam. E, moi drodzy, otóż tak, dzisiaj mamy z Eweliną w sumie nasz ostatni trening, e, bo jest tuż przed sezonem. Ogólnie progres jest naprawdę bardzo fajny, jestem mega zadowolony z naszej współpracy, nie tylko pod względem kilogramów, ale też wydolności i ogólnie zmagań na siłowni. Dawaj, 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 dziewięć, siedem. Twoim zadaniem będzie przeciągać sznur do siebie, tak? Czyli pracujemy nisko na nóżkach, długi ruch, pracujemy plecami, przyciągamy do siebie jeden za drugim, łapiemy ketla Hop. I przeciągamy go z powrotem na swoje miejsce. Przechodzimy sobie na rowerek. Pracujemy trzydzieści sekund, mocno. Nogi, ręce, tak? Następnie co, to, co lubimy najbardziej, czyli twoje ulubione ćwiczenie.
Nienawidzę.
Hop, góra i na ziemię, tak? Następnie przechodzimy do ketla. Klasycznie sobie robimy oczywiście swingi. Mocno z bioderek wychodzimy, przechodzimy na hantelki. Nasze ulubione również. Przysiad z wypchnięciem nad głowę.
Nie.
I na końcu będziemy sobie robić narciarza, czyli ściąganie. Takie obiegówki robimy dzisiaj cztery razy. Oczywiście dwie, dwie i pół minutki przerwy pomiędzy seriami. I to jest dzisiaj twoje zadanie.
O kurde, jakie to jest ciężkie.
No o to chodzi. Dawaj, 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 mocno. Jeszcze. No dawaj mocniej, mocniej, bo za mało mi tu wieje, no. Rękami też, rękami też, mocno. Hop, hop, lecimy. Pięć, cztery, dziewięć, dziesięć, sześć,
Kurwiło. Chcę to jak najszybciej skończyć.
osiem, dawaj, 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 dziewięć, dwa, dawaj, jeden.
Ała.
Dobrze. Zwiąż sobie włosy, będą ci mniej przeszkadzać.
Przecież mam związane.
Ale jak linę ściągnąłeś, to swoje prawie włosy wyrwałaś.
Ale to i tak mi się rozwali.
A zrób sobie czosnek.
A ty sobie zrób worek na śmieci. <laughs>
<laughs> Jeszcze jeden, pocisnąłem. Jedziesz, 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 jedziesz. I trzy, okej. Powiedz. <laughs> Ten trochę więcej uśmiechu, dziewczyny.
Nie mam siły.
No dobrze, poszło. Chodź, chodź. Fajnie poszło. Mm. Ale jesteś mokra.
Słodko, nie?
Mhm, tak.
Tylko przy tobie taka jestem. <laughs>
Z- zostawiła mi twarz? Zostawiła mi twarz gdzieś? <laughs>
Przemek, dziękuję ci za nasze treningi, za to, że masz tyle cierpliwości do mnie.
No. Mhm, mhm. Też jestem zadowolony z naszej współpracy. Co prawda czasami są, są zgrzyty, tak jakby to zawsze ogólnie rela- nasze relacje mimo wszystko są w porządku, jednak czasami powstają pewne zgrzyty, jak to trener podopieczna, podopieczna trener i kolega, koleżanka.
Pamiętam, mieliśmy taką sytuację, że się pokłóciliśmy. Ja byłam na bieżni przed, na rozgrzewce przed treningiem. No i tak mówię, wyżygam mu wszystko, jak go tylko zobaczysz, i tak buzowałam, nie? A ty podszedłeś i no chodź się przytulimy. I ja już tak zmiękłam i mówię, wiesz.
O.
<laughs> I mówię, no. Filmowe.
Jeszcze raz? <laughs>
No.
No. E, oglądajcie dalej. <laughs>
Cześć kochani, ja właśnie jestem e, u Gosi w studium. Będziemy dzisiaj e, robić kolejną sesję. Ostatnio robiłyśmy mega fajny projekt z brokatem. Bardzo mi się spodobała ta współpraca i stwierdziłyśmy, że wymyślimy jeszcze coś bardziej zajebistego dziś.
Ja nie wiem, czy się da jeszcze bardziej zajebistego, no.
No, będzie ciężko przebić tamto, ale damy radę.
Wiesz, ostrożnie, ostrożnie. <laughs>
<laughs> A właśnie, jak się w ogóle to studio nazywa?
J Makeup Studio.
J Makeup Studio.
Musisz to w końcu zapamiętać, tak?
No właśnie, wiesz.
W końcu jesteś tu prawie codziennie od niedawna.
<laughs>
Nie wiem, czy to dobrze wyszło, bo ja tak chciałam cię ugościć jednorazowo, no ale niech będzie.
Dzięki, to się wytnie. <laughs>
A powiedz mi, a ty tak y, w tempie, bo? Dlaczego dzisiaj tak, wiesz, nagle i zziajana, zdyszana, wpadłaś tu jak nienormalna?
Bo byłam po treningu.
No to świetnie, na sesję po treningu, gratuluję.
Wzięłam tylko... No przecież wzięłam szybki prysznic i przyjechałam.
Tam, mhm, czuję właśnie.
Jaki bezczel, kurwa!
Skąd się w ogóle wzięłaś w Warsaw Shore?
W ogóle ja nie oglądałam wcześniej ekip, nie? Ale mój były był...
Ale ty jesteś od początku przecież, no.
No. A mój były był fanem e, Shorów. I on mówi, że o, on się dostanie, on się dostanie. No i ja się z nim rozstałam i mówię, ja się zgłoszę.
Aha. I on się nie dostała, ty się dostałaś?
No i co? Tak.
I to lubię.
No.
Ale japy nie musisz rozdziawiać. Chyba. Z przyzwyczajenia.
To z przyzwyczajenia. Pani jesień? Pani jesień.
Ta, stresień.
A co?
Nie, jesień, kurwa.
No już lepiej, nie? No my już powoli zbliżamy się do końca. Ale efekt naszej sesji, kochani, zobaczycie w następnym odcinku, żeby nie psuć Wam niespodzianki. Także do zobaczenia.